Witam serdecznie w kolejnych warsztatach z cyklu Podwórko Małych Artystów. Dzisiejsze warsztaty realizujemy w świetlicy w Buku, a gościem naszym będzie Malwina. Zapraszam na warsztaty z Malwiną.
Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach będziemy malować barwnikami z roślin. W zajęciach wezmą udział dzieci Jerzyk,
Dzień dobry.
Alan i Julia.
Dzień dobry.
Malowanie barwnikami z roślin jest kreatywnym sposobem na połączenie natury i sztuki. Przygotowaliśmy kilka roślin. Dziś mamy szpinak, czerwoną kapustę, marchew, pomidory, czerwonego buraka, borówkę amerykańską, pomidorka, cytryna, ale cytryna posłuży nam do czegoś, co, o czym powiem na samym końcu. Mamy również sproszkowane warzywa, takie jak kurkuma, słodka papryka, kardamon i curry. Zaczniemy od tego, że będziemy te warzywa przerabiać na sok. Żeby zrobić takie barwniki, potrzebna będzie sokowirówka lub wyciskarka do stuprocentowego soku. Zaczniemy od buraka. Pokroiliśmy obranego buraka. Możecie podać.
Będzie głośno.
To wygląda jak jakaś krew. A ja się boję tego. Chyba. Uuu. To wygląda jak krew.
Natura daje nam ogromną paletę barw, ale także mnóstwo witamin, więc jeśli chcecie, w pierwszej kolejności możecie takie witaminy po prostu zjeść, a później wykorzystamy je do malowania. Zrobimy jakieś piękne e, krajobrazy. Może teraz, e, może teraz weźmiemy pomidorka. Podaj, Alan, pomidora.
To jest pokrojone dla do, do sokowirówki. Musimy z pomidora usunąć te zielone części, listki, gałązki i wrzucać do sokowirówki. Podajemy też miseczki. Z kolei Jerzyk i Alan przygotują już inne barwniki. Będą to sproszkowane. Mamy kurkumę i weźmiemy słodką paprykę. Żeby rozpuścić taki sproszkowany barwnik, musimy użyć ciepłej wody przygotowanej i energicznie ją wymieszać. Ja Wam otworzę. Macie łyżeczki, będziecie wsypywać do tych słoiczków, które pani Kasia Wam podaje.
No.
Proszę, y, Julka, dla Ciebie.
Daj powąchać.
Mhm.
Łyżeczką sobie włóż.
Powąchajcie.
Fu, to źle pachnie. To moje! To twoje.
I teraz ja pokażę. Proszę. Musicie, e, kochani, Julka już wsypuje.
Jak to ładnie.
Na podkładce możesz, wsypuj i mieszaj, tak?
Dobra, wsypywać i mieszać. Powąchać? Dobra. No, nie chcę wąchać. Ja sam. Tyle?
Wsypuj, wsypuj ze trzy cztery łyżeczki i postaw sobie słoiczek na podkładce.
A ja tylko jedną łyżkę.
Dokładaj. Zauważcie, że im więcej dołożymy proszku, sproszkowanego warzywa, tym bardziej intensywny kolor. Mieszamy. Jedną rączką trzymasz słoiczek, Alan, a drugą mieszasz.
Ja później jeszcze wsypię jedną łyżkę.
Dobrze.
A ja dałem trzy łyżki. Ja, ja dwa, ja, ja dałam... Ja jeden i pół.
Tak.
Ja Ble, jak to śmierdzi.
No to ma taki specyficzny zapach.
Ja jeden tu żółty, tu czerwony.
Mieszasz, Jerzyk?
Trzymasz?
Mieszasz? Jeszcze dosypujemy?
I jakby żółty. Tak ja dosypię z, wow.
Masz tą suchą łyżeczką.
Z jeden i pół.
Kolejne warzywo do sokowirówki to szpinak.
Proszę panią, potrzebuję.
Jak myślicie, jaki kolor farby uzyskamy, gdy pani Kasia zmieli szpinak?
Zielony.
Zobaczymy. Myślę, że może to być prawda.
No, zielony, tak.
Zobaczymy. Słuchajcie, szpinak ma bardzo dużo witamin. Witaminę A, C, K jeden. Ma też w sobie dużo żelaza. Żelaza to też witamina. Tego jedzcie szpinak.
Ja wiem, nie tak. Ale nie lubię tego zapachu. Zielony! Zielony! Ja wiedziałem.
Fu, fu, fu.
Ale ładnie pachnie. Ja wiedziałem, tylko mówiłem.
No, ale to, to brzydko pachnie.
Ja wiedziałem, bo miałem to na słoiku.
Alan, podasz pani Kasi później marchewki, tak? Do kolejnego.
Mogę podać ci jedną marchewkę?
Możesz podać. Weź podaj pani Kasi.
O, mało?
Mhm.
Ups, trochę pokietałem.
Słuchajcie, już Jerzyk, pokaż rączki. Już widzimy, że powoli, powoli warzywa nas farbują. Kochani, zobaczcie. Czyli zobaczcie, naprawdę natura daje nam nieograniczoną ilość barw, całą paletę.
Patrzcie, może? Ale ładnie pachnie.
Co jeszcze nam zostało?
Zostało nam jeszcze borówka amerykańska.
Jedna. Marchewki. I marchewki.
Podaj, Alanek.
Marchewka.
Jerzyk będzie mieszał kolejny kolor.
Zobaczcie, jaki piękny kolor.
Wow. Tutaj też taki. Mm, ładnie pachnie.
Ślicznie zielony wyszedł ze szpinaku. Barwy również możemy uzyskać po zaparzeniu herbaty. Mamy tu akurat herbatę malinową. Również kawa i taka ciemna herbata,
Możesz postawić tam do tych. I tu potem.
czarna herbata, mocno zaparzona, daje nam barwy, odcienie brązu.
Fioletowy. Nie, różowy. Fioletowy. Chyba różowy. Fioletowy.
Zobaczymy, zobaczymy na płótnie.
Marchewka.
Dobrze, już mamy prawie wszystkie.
Została jeszcze kapusta.
Fioletowy.
Kapustę,
Różowy. Fioletowy. Różowy.
kapustę możemy po prostu pozdejmować liście. Jerzyk, pozdejmuj liście. Uwaga, żeby nie wylać.
Fioletowy.
Fioletowe.
Ale zobaczymy na płótnie, bo słuchajcie, jak będziemy malować, możemy uzyskać inne odcienie na płótnie zupełnie niż w miseczce, tak?
Fioletowy. No. Różowo-fioletowy. Różowo-fioletowy. Fioletowy ładny.
Dzieci już zaczynają tworzyć, bawią się w małych artystów, takich naturalnych artystów, ponieważ malujemy naturalnymi farbami.
Sposób, jaki pokazujemy, szczególnie dedykowany jest małym dzieciom, gdy na przykład nie wiemy, co takie farby, które kupujemy, zawierają. Nasze barwniki są w stu procentach nat-, stuprocentowo naturalne. Mamy blejtram i na tych blejtramach powstają obrazy.
To nie ten kolor. To miał być ten.
Używaj wielu kolorów, tak? Używajcie. Jeżeli korzystacie z tych słoiczków, przed nabraniem farby można ją lekko zamieszać, żeby odcień był bardziej intensywny.
O! Uuu. Polizać? Co się dzieje? Ja wziąłem brązowy.
Może to.
Jakie kolory używacie? Po kolei. Jerzyk, Jerzyk, jakie kolory bierzesz?
Kolorowych?
Mm.
Jaki kolor?
Kremowy.
Mhm.
Mm. Żółty i taki bardziej mm, jasny żółty.
Tak. Alan?
Ja fioletowy, taki jakby różowy i taki jakby bardziej różowy.
Mhm. Ja widzę, że tu powstaje piękna tęcza u Alana.
Coś mi to zielony?
Powiedz, Jerzyk.
O, dziękuję.
Julka?
Ja, ja wzięłam brązowy, mm, dwa fioletowe różne i czerwony i różowy. Na razie.
Ten, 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 ten.
Bo robię sowę.
Mamy tam żółte,
Tak, to są bardzo intensywne, piękne żółte z kurkumy i kary.
No, ładne są.
ale pięknie pachnie.
Bo ja mam trzy rodzaje żółtych. Trzy.
Trzy odcienie żółtych, tak?
No trzy. Jakie wielkie już ma tęcza jest. No ja też trochę. Ile mam kolorów? Jeden, dwa, trzy, cztery.
Alan, masz brązowy?
Jest tu.
Jest taki bardziej brązowy, tak?
Potrzebuję też brązowy.
Tylko uważajcie, nie chlapnijcie sobie na płótno.
Ja chlapłem już.
No, trzeba troszkę puknąć pędzelkiem o brzeg.
No to...
Jerzyk, weź cienki pędzelek, bo jeżeli rysujesz, malujesz szczegóły, to lepiej wziąć cienki pędzelek.
Wow.
Potężna moja.
Jerzyk, odłóż ten.
Ja potrzebuję różowy.
Różowy tam jest. Ja też potrzebuję różowy.
Hmm. Chwileczkę, już, już. Jak zauważyliście, odcienie zmieniają się w zależności, czy zamieszamy barwnikiem, czy nie. Czy są bardziej rozcieńczone z wodą, czy rzadsze, czy, czy gęstsze. Może tym. Tu jest domek?
Ślicznie się łączą, prawda?
Zrób takie kontury, widzisz?
Niech pani patrzy na moje.
Tęcza.
Kontury takie, zobacz, widzisz? I teraz tu jest koniec.
Pinko?
Tak.
A to drzwi.
O, tak, i teraz już tutaj nic nie rób. Teraz uważaj, tak? Teraz zrób tutaj jeszcze jakieś chmurki i tu dalej kolory tęczy, prawda? Nasze prace dobiegają końca.
Ja już.
Dokładamy jeszcze trochę czarów, ponieważ soda oczyszczona zmienia środowisko na zasadowe, natomiast cytryna zakwasza.
Wow.
Gdy troszeczkę posypiemy jeszcze na niewyschniętą plamę z barwnika, zobaczymy, co zacznie się dziać. Co się dzieje, moi drodzy?
Zmienia się kolor.
Posyp, pokaż, Alanek, co u Ciebie się wydarzyło. Co się dzieje?
U mnie taki jakby niebieski wyszedł.
Mhm. A jak farba?
A mi, a mi wyszedł zielony.
Co się dzieje z farbą? I zaczyna się mieszać?
Tak. Mhm.
Słuchajcie, soda się zaczyna pienić. Natomiast, więc ona troszeczkę wymiesza nam barwy. Krople z soku z cytryny. Popatrzcie, co się dzieje.
Zmienia się kolor.
Też zmienia i miesza, prawda?
Mogę trochę? Ja tutaj mam.
Ale to są, to trzeba takie malutkie kropeczki, Jerzy. Gdzie chcesz? Gdzie chcesz sok z cytryny?
Ja bym chciał trochę tu.
Mhm. Gdzie jeszcze? Masz.
No jak to się robi?
Leciutko ścisnąć.
No, dawaj kropelko. Op. Fioletowy.
Takie czary wzbudzają zachwyt dzieci. Myślę, że warto eksperymentować jeszcze.
Pestka wypadła.
Oczywiście pod kontrolą rodziców. Powiedzcie, moi drodzy, co powstało na Waszych pracach?
Pestka wypadła.
Dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych zajęciach.